Słuchajcie, chciałam wam pokazać, że jedziemy do ProjektŚlub w ogóle.
Dzień dobry, siema, ahoj.
Siema, jedziemy do florystki po bukiet ślubny, bardzo skomplikowany. Mam nadzieję, że mi go zrobi. A chciałam wam pokazać, że Konczewski tak bardzo mnie kocha. W ogóle wiesz, że jesteśmy w pustym garażu. Tylko my jesteśmy.
Tylko my.
<laughs> Że ubrał to samo, co ja. Tak bardzo mnie kochasz?
Myślałem, że nie zakładasz tej koszuli. Była taka...
Gnoju jeden, nie patrzyłeś się na mnie.
Nie.
<laughs>
Sorry.
A Atena by już szalała na ten dźwięk. Ej, hello!
Twoje miejsce jest zajęte. Bo nasza córeczka
Bo nasza córeczka z Warszawy jechała wczoraj z nami do Warszawy, do Justyny Nunmi. I później w drodze powrotnej chciała siedzieć z tatusiem. Słuchajcie, bardzo dzielnie zniosła podróż. Zrobiła tylko jeden raz fochy, bo jej spadł młotek pani doktor. <laughs> A później był czat, więc po prostu, no kocham to dziecko, no. Nie ukrywać, moja krew i moja szkoła. Nie ma hydraulika, jakby się ktoś pytał, to po prostu spodnie niód.
Bo zacznę nosić chyba jakieś bokserki albo jakieś coś takiego, żebyś zawsze miała hydraulika.
A pójdziesz na depilację?
Czego? Na żadną depilację nie pójdę.
Pójdziesz. Bo dzisiaj zabieramy was, dzień dobry, do...
Na moją depilację?
<laughs> Do mam! Na czwarty zabieg epilacji laserowej. Uuu, ściemniłeś mi bardzo. Pach! Także jestem po 3 zabiegach. Włosków nie ma totalnie, ale tak jak Martusia wspominała, że poleca zabiegów 5, więc dzisiaj jadę na czwarty przed ślubem. Na piąty oczywiście się również umówię, ale już teraz jestem po prostu przeszczęśliwa, bo nie wiem, co to jest maszynka, czy wosk, czy cokolwiek. No i cóż, projekt ślub. Chyba już ostatni, kochani, prawda? Przed ślubem.
Pytanie, słuchajcie, bo musimy wszystko poskładać, musimy wszystko porobić. Jesteśmy z takimi tyłami, że tak naprawdę...
My lubimy od tyłu. <laughs> Bo to niczym nie grozi. No okej, niczym to nie, ale...
Boże drogi.
<laughs> 500 plus nie!
Ale fakt faktem, że mamy takie tyły, że staramy się w ogóle nadganiać wszystko i to w tempie ekspresowym. Zobaczymy, jak to będzie. Ja mam nadzieję, że będą jeszcze z dwa projekty ślub.
Ale na pewno będą projekty ślub po ślubie, zwłaszcza to w The Bride School, więc na to musicie widzieć, to musicie oglądać. Każda panna młoda i przyszła wedding planerka, bo tam się działo. Nie. Także Laurka już odebrana z przedszkola wcześniej. Co wcinasz?
Fryty! <laughs> Jedziemy do mam, prawda? A byliśmy u florystki i stwierdziłam, jak to ja zawsze, że zrobię najlepiej. <laughs> Także zrobię po swojemu, według własnych wizji i mam nadzieję, że wszystkim się spodoba moja delikatna, zwiewna wizja tego. Co, Laurysiu, powiesz? Będziesz się bawiła? Co będziesz szukała? Kogo? Wilka?
Nie widzę.
A kogo?
Nie, ja będę.
A gdzie ty jutro jedziesz? W przedszkolu powiedz mi. Powiedz wszystkim.
Nie też na basen.
Na wycieczkę na basen.
Nie wiem, jak żałować te pływaczki.
Nie wiesz jak ale ja, kochanie, wszystko ci nauczymy, ale nie jedziesz na basen, tylko jedziesz do Gdyni do eksperymentu, gdzie będzie zabawa wodna. Wiesz?
Ale to nie będzie basen. To będzie super zabawa.
Nie będzie basen. Pierwsza wycieczka naszej Laurusi, prawda? Kogo będziesz trzymała za rączkę?
Patrzę.
<laughs>
Sama mamusia trzyma.
Okej, to my jedziemy do mam. Do zobaczenia już w środku. Pa! <laughs> Bo my takie całuśne jesteśmy.
Daj mi zrobić tata duża fryta.
Bo my takie całuśne jesteśmy, prawda? Powiedz wszystkim.
No.
My się lubimy całować, prawda? No.
Nie! Ja ci to tak mało, że ci...
No dobra, do zobaczenia już w mam!
Ale nie, bo ja przyjechałyśmy do mam. I w ogóle mam swój bidon, jakby chciałam pić albo coś. Mamusia mi zrobiła fryty. Coś mi zrobił fryty. Ale to mi odpadło. Wyrwałam sobie. Ale tu jest dużo, a tu nie ma.
Mamusia przyszyje, prawda? Jest twoja Pamela! Mamy Larę! <laughs> Cześć, chodź Miszka!
Jak tam panna młoda?
Dobrze.
Chodźmy tutaj
Słuchajcie, chciałam wam bardzo podziękować za wszystko, co dla mnie robicie.
To jesteśmy, kochani, na czwartym zabiegu. Tak jak Wam dzisiaj wspominałam, jak się szykowałam, że Marta powiedziała, że zabiegów powinno być 5. Ja dzisiaj będę miała czwarty. Nie widzę włosków, jakieś tam pojedyncze może, ale nie specjalnie. Więc piąty na pewno zafunduję sobie po podróży poślubnej. <laughs> Razem już z strefą bikini. Ale w każdym bądź razie dzisiaj mamy czwarty zabieg. Pokażę Wam efekty. Przy sukni ślubnej będziecie widzieć już totalnie błysk, więc zabieram się do roboty. Kurczak, kurczak.
Kurczak? Czy boli trochę?
Nie, nie, nie. Wiadomo, że czuję, ale pamiętajcie, co wam zawsze mówię. Ból bólem, ale myślcie o efekcie końcowym, to jest najważniejsze. Idziemy na piknik do domku. Słuchajcie, jestem po zabiegu.
Nie!
Znowu jestem po zabiegu, znowu się...
Już? Jesteś po zabiegu?
Pa, Pamela!
Pa!
Pa, Lara Croft odeszła.
Wil!
I wilka. Jestem po zabiegu, znowu śmierdzę jak kurczak, ale jestem zadowolona.
Ale nie czuć.
Przed samym ślubem właśnie mam zrobić...
Mamusiu, mamusiu, idziemy.
Tak? Tak. Przed samym ślubem muszę zrobić peeling, żeby to wszystko ładnie wyczyścić i będzie pięknie. I będzie pięknie jak skinki. A teraz zapraszam Was na piknik. A co tam będzie na tym pikniku, przepraszam?
Jestem taty i robić tawę.
No właśnie! Cześć! A kogo my tu mamy na pikniku? Będziemy karmić wilka? On je warzywa? To dlaczego ty nie jesz warzyw?
Nie pan, nie są łapy.
To są dwie parówki?
Tatuś, idź robić tawę.
Dobrze, idę.
Mówię, jestem wilkiem. Poproszę banana. O, poproszę sałatę.
Proszę.
Popraw nóżkę, czerwony kapturku, bo inaczej ci ją zjem. Nie chcę już parówki.
Ale jedną.
Przecież mam już jedną w brzuchu, pokazać ci?
Nie, bo wypadnie. I co wtedy wilk?
No nic. Czerwony kapturku, ja ci przyniosłem też coś do jedzenia.
O!
Słyszę, że bierzesz tą białą śmierć. Zostaw ten cukier.
Jaką białą śmierć? To nie jest biała śmierć.
Zostaw ten cukier.
To jest brązowy cukier trzcinowy. Sama mówiłaś, że jest zdrowy i dobry.
Kiedy niby? Żony ci się pomyliły. Widzisz? Za karę. A kto tak pięknie śpiewa?
Tam ty się bawicie.
A ja muszę iść, przepraszam sobie, zobaczyć, co tam są za balony.
A ja właśnie pokażę Wam tak szybko. Dzień dobry, pani od paznokci, czarodziejka. <laughs> Na ślub będę chciała bardzo, bardzo, bardzo chyba taki różowy nude. To mi się wydaje, że hybrydy taki, ale już bez żelu, tylko właśnie taki bardzo delikatny, piękny. No, coś takiego. Albo taki, albo taki. Kurczę, ten też jest śliczny. Holender, najgorzej jak widzicie tyle koloru. Idę, żabo. Już idę. Także na pewno przyjdziemy tutaj na ślub.
Hello?
Hello.
How are you?
How are you?
Are you fine?
<laughs> Przyszedł kumpel do twojego, a nie zje mnie? Ten wilk? No.
Nie, on tylko jest.
On tylko je warzywka? Przepraszam, a te parówki, które wcisnęłaś do brzucha, to nie są warzywa. To jest mięcho lub mięcho podobne. I co?
Okej. A jeszcze muszę wam coś pokazać, że to jest idealna super kanciapa dla tatów, którzy chcą się schować. Więc uwaga. Pokażę wam ją tak. Super kącik, gdy dzieci i żona są na górze, a my chowamy się tutaj.
Mamusiu, masz to wydać.
Proszę, hops, hops. I nic, tylko drzemać. Żona na zabiegi, dziecko z animatorkami, a tu wygodna drzemka.
Tatuś, gdzie ty jesteś?
Słucham. Pod wami
Cóż wam powiem? Co wam powiem?
kurczak.
A ty nie powiesz?
Złoty kurczak. Chiński, ten to były chińskie zupki.
A byś chciała balonika? Tutaj jest nie proszę bardzo.
Coś się nie
To miłego popołudnia w takim razie.
To dziękujemy wszystkim.
Pa, pa!
Pa!
Dobra, 3, 4, klaps. Siema.
No widzisz, i klapsi już działa. <laughs> No w klatce, jak to na mnie działa.
Ciach. Stop klatka. O, klatka?
Też.
<laughs>
Lubię. No lubię klatki, no co.
Ja go nie widziałem. No dobra, witamy Was na naszym kanale.
Cześć. To już pewnie przy tym vlogu przywitań było.
Mogło być już z parę razy. <laughs> No tak, bo ostatnio jesteśmy z materiałem na bakier.
Chyba ty.
No właśnie, ja jestem z materiałem na bakier i nie zdążam z wam nakręcać, kręcić vlogi i wszystko tego montować.
No właśnie.
Ponieważ jak jesteśmy razem, to staramy się dzielić tymi wszystkimi obowiązkami i ten obowiązek vlogów spada na mnie.
I on bardzo kiepsko mu to wychodzi.
No, ja lubię spać. No dobrze, ale <laughs> Słuchajcie, dzisiaj będzie troszkę nietypowo, ponieważ chcieliśmy się Wam nagrać informacjami na temat naszego ślubu.
Instrukcja obsługi naszego ślubu.
Dokładnie. Więc po pierwsze, spotykamy się, gdzie to możemy zrobić? O, tu. Tu się spotykamy, czyli spotykamy się w Molotece. W Molotece nasz ślub się odbędzie.
O tu, o tu, o tu, o tu, o tu.
Nie, tu. Spotykamy się na godzinę 16. O godzinie 16 tam będziemy.
Odbędzie się ceremonia.
Zaczniemy ceremonię. I teraz, no właśnie, co z tą ceremonią?
Kochani, robimy to przede wszystkim dla nas, dla naszej rodziny. To nie jest typowy ślub. Nie zależało nam na typowym ślubie, gdzie wysyłasz się.
Od samego początku nam nie zależy
Tak. Zresztą to wiecie, bo sam pomysł urodził się wtedy, gdy byliśmy wszyscy na live'ie. Nie chcieliśmy typowego ślubu, gdzie sztywno wysyłane są zaproszenia do konkretnych osób, gdzie na widok zaproszenia opadają ciotce Halince ręce, tak, że musi przyjechać na ślub. Tego nie chcieliśmy. Chcieliśmy, znaczy ja chciałam, później Piotr się do tego przekonał. Laurka od razu się zakochała w tym pomyśle. Chcieliśmy po prostu dla nas, dla naszej rodziny, dla naszej trójki.
zrobić coś wyjątkowego. Tak jest. No i teraz, słuchajcie, długo, długo nie mieliśmy pojęcia tak naprawdę, gdzie się odbędzie nasz ślub. Było wiadomo, że to będzie plaża i to był stuprocentowiec. Natomiast do tak naprawdę
Konkretnego miejsca musieliśmy dojrzeć, ponieważ chcieliśmy to, co najlepsze. Sami o tym wiecie.
i na to miejsce padła Moloteka. Tak jak wiecie,
Bieli, cała w bieli.
romantyczka. No dobrze, ale słuchajcie, i też cały czas liczyliśmy na to i staraliśmy się, żeby jednak to był ślub kościelny.
Tak jak Wam mówiliśmy, pisaliśmy wszemi wobec.
Niestety, niestety obiliśmy się o tonę biurokracji, o różne, różne rzeczy.
Biurokracja. Typu, tak, typu tego, nie no, powiem, typu tego, że nasz Adam Bogoryja Zakrzewski z Polskiego Radia z reportażu Dziękuję, że jesteś i pani Irena, <clears throat> szefowa radia, postarali się nam o cudownego księdza artystę, który bardzo chętnie chciał z Warszawy przyjechać i tego tematu trzymaliśmy się bardzo długo, ponieważ no, wszystko było załatwione, ustalone, dogadane.
No nie, nie będziemy mówić tego typu. No. I pani Iza, Irena, przepraszam,
Tuż przed samym ślubem niestety ksiądz zadzwonił i powiedział, że niestety nie może przyjechać udzielić nam ślubu w plenerze i w ogóle udzielić nam ślubu, ponieważ episkopat.
musi mieć zgodę. Dokładnie.
Tutaj powiedziano nam, że nie ma sensu z tym walczyć.
Staraliśmy się też załatwić to lokalnie, gdzie już po prostu łapaliśmy się wszystkiego, co mogliśmy.
No bo już był termin, tak? Gonił nam termin.
Niestety tutaj też się obiliśmy o tonę biurokracji i ścianę biurokracji.
Bardzo brutalną, bardzo brutalną biurokrację.
No nie rozumiemy tego, bo tak naprawdę...
Nie będziemy, nie kochanie, nie będziemy się tutaj rozgadywać.
Ale nie, ja chciałem tylko powiedzieć, że na przykład powinni się cieszyć, że ktoś chce wejść w związek małżeński kościelny i w ogóle wychowywać się wychowywać córkę i całość.
Tak.
I być w tej wierze i się trzymać tego.
Przykładem tego było, powiem tylko Kilka przykładów tego typu, że chcemy ślub w Gdańsku, robiliśmy nauki przedmałżeńskie w Wielkopolsce, mamy ślub cywilny, jak mamy dziecko, jak śmiemy.
Nauki przedmałżeńskie? A. Dobrze, że do proboszcza nie poszliśmy z Laurą.
No właśnie byliśmy u proboszcza i tego typu rzeczy, więc nie chcemy w tym temacie tutaj się rozgadywać, więc po prostu zwyczajnie obiliśmy się o totalny mur. Nie myśleliśmy, że tego typu rzeczy osoby... No ale dobra, nieważne.
Było, minęło. Słuchajcie. No i dochodzimy, tak, i dochodzimy do zasadniczego pytania, czy ślub się odbędzie?
To jest instytucja.
Tak, oczywiście, że się odbędzie. Odbędzie się, tylko się odbędzie na naszych zasadach.
Amerykański styl, Gdańsk, Vegas!
Chyba Kac Vegas.
<laughs> Oj, będzie.
Następnego dnia. Kochani, robimy ślub w stylu amerykańskim, tak? Czyli będą przysięgi, gdzie sobie złożymy oboje.
Tak. Nie znamy ich.
Będzie pierwszy taniec. Aha.
A, suknia od Goka.
Więc będzie to, co tak naprawdę każdy ślub charakteryzuje.
Slub. <laughs> Slub.
Ślub. No, więc tak odbędzie się nasza ceremonia.
Nie chodzi tutaj o to, by konkretnie ściśle była pewna osoba, która uważa, że jest sługą Bożym, nie wiem, a pracuje w instytucji, udzieliła nam ślubu. Nie, my się kochamy, tak? I wy o tym wiecie i chcemy sobie po prostu złożyć przysięgę. Jesteśmy bardzo głodni i ciekawi tego, co kto dla nas, znaczy co ty dla mnie wyskrobałeś i co ja chcę tobie powiedzieć. Laurka się strasznie cieszy, ona też chce się z nami ożenić, jak to ona mówi, więc sama chce włożyć pierścionek. <laughs> Po prostu będzie pięknie, to jest dla nas i w związku z tym, że nie robimy szczennego ślubu tylko dla nas, zapraszamy osoby, zapraszamy Was, bo poznaliśmy się dzięki Facebooku, Kowi, Fejsusiu,
Facebookowi, Fejsuniu, Facebookuniu, Facebookuniu.
Facebookuniu, Fejsusiu, <laughs>
Słuchajcie, no summa summarum chodzi o to tak naprawdę, że robimy to tak i my to robimy dla siebie.
Przychodzi ten, kto chce być z nami, po prostu.
Mamy nadzieję, że też nikt się nie poczuje w tym momencie urażony, że nie będzie to ślub kościelny. Niestety staraliśmy się, wyszło jak wyszło.
Że nikt nie dostał zaproszenia pisanego, bo nikt nie dostał. Nawet nasze mamy nie dostały takiego zaproszenia.
To też. Tak, nikt nie dostaje zaproszenia pisemnego. Więc kto chce, ten przychodzi.
Zaproszenie było przez Facebook.
Słuchajcie, Moloteka 29 czerwca, godzina 16.
Tak, jest otwarta.
My tam będziemy, my będziemy na was czekać.
Będzie otwarta. My to robimy dla siebie, nie dla księdza, nie dla kogoś.
Dla siebie i dla was, bo tak naprawdę
Zatem moloteka czynna, moloteka otwarta. W molotece będzie odbywała się również inna impreza tego samego dnia i znając molotekę nie tylko jedna impreza.
nie, bo wieczorem są kolejne imprezy, tak wieczorem jest jakaś
Dokładnie, więc
normalna impreza, więc
słuchajcie, bar jest czynny, bar jest dla każdego. Normalnie tak jak idziemy do klubu czy coś takiego, tak?
klubu.
Musicie tutaj nam wybaczyć, bo nikt nie będzie dostawał lampki szampana czy talerza z rosołem, tak? Ponieważ nie oszukujmy się, nie wiemy, ile osób przyjdzie, zatem my sami będziemy musieli za nas rosół zapłacić.
No cała też idea tego wszystkiego nie miała polegać na tym, żeby to był zwykły ślub, tylko żeby się spotkać i kto chce spędzić z nami ten czas, ten przyjedzie.
Dokładnie, po prostu to jest impreza. Kto chce, tak, kto chce przyjść do klubu, dokładnie. Będziecie mogli zatańczyć z nami, zatańczyć będziecie mogli z Piotrem jak ta lala. No słuchajcie, będzie po prostu fajnie i będzie przezajebisty, przekozacki reportaż i zdjęcia samej Ani Żupańskiej. Ona ma wyłączność na nasz ślub, więc
Dawid zrobi ci fryzury. <clears throat>
kto mnie uczesze, ten się... Tak, sam Dawid.
Zaraz wam damy linka do Dawida, który będzie tu.
Tak, oh yeah. Więc sam Dawid przyjeżdża do mnie z Warszawy, żeby mnie i Laurkę uczesać, oczywiście, oglądaliście.
A Dawida oglądali już we vlogach.
Tutaj macie link. Czy tu?
Tu jest link, tak jest.
<laughs> Więc słuchajcie, to jest po prostu impreza otwarta. Może przyjść każdy, kto chce.
Z nami być.
Tak, kto chce z nami być, z nami się cieszyć.
A jak ktoś chce być w Molotece i być na plaży, też może przyjść.
Dokładnie będą mistrzostwa w piłce ręcznej bodajże, różne.
Nie, plaży nożnej czy siatkowej?
Nie, no w każdym razie piłce.
W piłce, właśnie. Nie jesteśmy pewni, więc mówimy, że w piłce.
<laughs> Więc imprez tego typu w Trójmieście danego dnia, danego weekendu dzieje się bardzo dużo.
Może tu się pojawi informacja, co to za piłka.
Wysyłaliście mi zapytania o noclegi, więc wszystkie, które poleciłam, są już wykupione, więc fajnie będzie się działo po prostu. Mam nadzieję, że
My się bardzo cieszymy i mam nadzieję, że wy też się będziecie cieszyć naszą uroczystością w takiej formie, jaka będzie.
Gdańsk Vegas.
<laughs> Słuchajcie, tam jest też restauracja, będzie co tam można zjeść, tam można wypić, można po prostu spędzić miło czas z nami.
<laughs>
O godzinie 16 wszyscy na Molotekę, ale hasło na American Wedding.
O, American Wedding. Cieszymy się bardzo, że przyjedziecie z różnych części Polski, a nawet z zagranicy. Bardzo się cieszymy, na pewno z każdym...
To jest w ogóle szok dla nas, co?
<laughs> Zaś jeszcze śmieszne jest to, bo ostatnio
Ale jak się poznamy na tych?
rozmawialiśmy właśnie na grupie ślubnej o tym, że jak my was poznamy, ponieważ my kojarzymy te wasze ikonki malutkie, <laughs> tak, z zdjęć profilowych i wiemy, kto to pisze, a my nie wchodzimy w każde zdjęcie, żeby zobaczyć, jak dana osoba wygląda.
No. Ale tylko ikonki.
Już wielokrotnie jesteśmy zatrzymywani gdzieś nawet, czy podczas zakupów, czy pod jedzenia, czy cokolwiek.
Było to fizycznie niemożliwe.
To ja, Helenka z Facebooka, jak mnie możesz mnie nie kojarzyć, przecież komentuję.
Poczekaj, chciałem strasznie podziękować pani, która nas zaczepiła dopiero jak skończyliśmy jeść.
O tak, pani w Oszołom ostatnio.
Naprawdę.
Z dwójką dzieci.
Oprócz tego, że jej historia jest też niesamowita.
Cudowna kobieta, cudowne dzieci. Bardzo czekam na twoją wiadomość na Facebooku, obiecałaś, że się odezwiesz. Więc uwielbiamy was poznawać, ale mówię, albo tak jak rozmawialiśmy, że będziecie mieli identyfikatory z waszymi profilowymi zdjęciami malutkimi.
Po prostu miejcie wyrozumiałość.
Zróbcie sobie taką plakietkę Facebook.
<laughs> Miejcie wyrozumiałość dla nas, że po prostu no, nie będziemy kojarzyli
Wszystkich. Z imienia.
ze zdjęcia, bo nie wchodzimy w wasze profile, żeby zobaczyć, jak dana osoba wygląda, bo nie jesteśmy jakimiś psychofanami.
No. Ale ja myślę, że ktoś, kto chce już przyjechać z nami, to chyba się nie będzie wstydził przyjść i się z nami przywitać.
I powiedzieć, cześć, to ja, Grażyna i ze strony Grażyna z Insta, czy coś takiego, tak?
Tak. Więc to chyba taka, chyba ominiemy ten proces zapoznawczy.
Tak, bo wtedy już będę wiedziała. <laughs>
Tak jest. Słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy, że się widzimy, no.
I mamy nadzieję tylko, że... Czekajcie, kochanie. Mamy nadzieję jeszcze, że będziecie mieli wyrozumiałość do wszystkiego, co nam się odbędzie, ponieważ miało być kosmicznie, ale niestety Laurka się nam rozchorowała i mieliśmy jechać na tydzień przed ślubem na pewne ćwiczenia pewnych czynności, ale niestety musimy siedzieć zamknięci w domu.
Będzie kosmicznie. I ćwiczymy w domu. Czy zaczynamy dzisiaj
Więc po prostu cieszcie się tym, że my jesteśmy dla siebie i chcemy się tym dzielić, ponieważ no, miłością trzeba się dzielić.
dzielić z Wami? Tak jest.
Ponieważ jak to mówiła moja oma z książki, dajesz komuś uśmiech, dostajesz dwa z powrotem, więc cieszmy się tym.
O, bardzo miłe.
No raczej.
Nie inaczej.
No, w końcu to puniemka.
Kochamy. Pa!
<laughs>